Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Glens. Witam się z wami jeszcze um, Milos, mm, Fox.
Siema.
No, siema, no, siema. I tak, pff, no. Z sfailował swojego W. Nie wiem, czy mu po co W na początek wziął.
Ty owyny.
Albo nie wiem, wziął W, tylko coś innego. Minions have spawned. Kto idzie półdas pod dżunglę? Lee Sin. Tylko ty bierz tą. Jak to się nazywa? Kurde, nie to kupiłem. Miałem warda wziąć, a nie Scouring Orba. Kupię później raz. Później. Ty masz warda. To ja po kupię to odkrywanie, a ty będziesz miał tego warda. Ja sobie jeszcze tego warda jakiegoś kupię. Czekaj.
Lejla.
No.
Nalejna.
Już lecę, już lecę stawić warda też. Patrz, umiesz stąd? Stąd stawić warda?
Tak, umiem. Przed...
Tu i... O kurde.
Ha!
Przyleciał gdzie indziej. A i tak będzie ich widać jak coś.
Ward jest tutaj. Tutaj w tych krzakach.
Tych?
Tak. To jest ward i she.
Dobra. To las hituj.
She.
<laughs> Czekaj, czekaj.
I she. Tra la la la.
Tra la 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 la. Oberwało mu się, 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 się.
Werwał w mordę prosto. O, o.
Prosto w mordę.
Ty, jak zmienię kartę graficzną i procesor, to ile będę już miał F P S-ów?
Oberwał.
Trochę już będę miał.
Będziesz mógł mieć po sto. Dawaj. Na niego, na Shena. Po co ja Scouring Orba walnąłem?
No, to ile będę mógł mieć?
Z sześćset, jak będziesz miał jakie ogarnięte. Bardziej so...
Ile hituj.
Sorry, chciałem.
Bo ja dostanę na święta pewnie trochę tam też hajsu.
Zapomniałem.
No nie!
A!
Jezu, jaki on jest wkurzający! Leżysz.
Mm.
Jezu, tam.
Nie, on czas podbiega i ten. Obij ich tam. Ja już kupuję to, co chciałem.
Ten tam odcina po prostu.
Do odkrywania. Plus gen.
No nie! Jezu, nawet nie zauważyłem, że on szedł.
No, mamy lipę na razie. Z Dzanką se nie radzi trochę. W sumie ma więcej farmy. No lepiej ma tak. Już biegnę stawić wardy. Aha. I, i kupiłem sobie już to, żeby patrzeć, czy mają wardy.
Kurde.
Nie, nie zużywaj many, póki jej nie ma na lejnie. Głupiej Jinx nie ma na lejnie, to nie zużywaj wtedy many.
Chodź.
No nie, no nie bij się z nim Jinx przy...
No i nie!
Ale Jinx przyjdzie i, i cię zabije.
O. O.
A.
Aż tu potkę stawię.
Już się czai down. W domu go nie nauczyli kultury.
No. Ja widzę tego downa. Ciekawe, czy mnie widzi teraz.
Ja tam zaraz warda walnę.
Widzi mnie, bo już ucieka od tego.
Nie zużyj.
No i nie mam. Ale ja mam tę potkę, więc wiesz. Ja tu stoję.
Aha, dobra, przy, de przy dedzie ustawię sobie lepszą grafikę.
No. No.
Nie, bo nie, bo mi się tylko zlaguje niepotrzebnie.
Tylko później przydacie, nie teraz, bo teraz to wiesz.
Co?
No bo teraz to dopiero zaczęliśmy.
Teraz krótki timing jest.
Krótki tego jest u ciebie?
A! Czym wyższy poziom, tym dłuższy.
Sometimes. No wiem.
Lecisz, znowu padasz.
No.
Again. A.
Jak on nie stunuje, zobacz, weź, ty możesz ucieknąć, bo ty masz ten.
No bo to Shin.
A ja jak mam ucieknąć?
No ale, ale no, ale no, ale no to Shin, ale no to Shin.
To to jest Shin, przegrywamy do pięciu. Bo ja nafidowałem, że Lee Sin też. Z zdobył fraga i Olaf nafidował też. Uhu, juhu. Chodźcie, wchodźcie po towera. Chodźcie. Juhu. Po co to ładować? Większy damage zadaje, czy co?
Tak, i dalej po prostu.
A wiem, czemu ja zero damage zadaję. No, kawałek dalej leci. Bo ja... No,
No jaju.
rąki poda P. Dałbym ci potkę swoją. Mogę nie. Czekaj.
To nie to to.
No.
Ten down całe życie tam.
Dałbym ci potkę pod A P. A. Ten, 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 ten. On tu stoi.
Stauntuję, stauntuję cię i znowu padniesz. Bo chcę, żebyś był grid. Down i leżysz. I leżysz.
A ja go widzę. Bo jeszcze warda mamy. Uhu. Ja tu teraz ten, bym wziął tego warda. Weź farm tu lepiej jakoś. O kurde, on tutaj jest, on tutaj jest.
Nie! Nie! Przyjąłem ten damage.
Ja też troszkę damage'u przyjąłem. Co, jak coś, to mów tarcza. Prawie ją poczucie.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
No i nie mogę nawet z tego. Walnąć.
Ja bym się cofnął, bo tu Anka chyba idzie.
Anka to idziemy na Ankę. Cztery. Czy oni mają tu warda? Nie, nie mają tu warda. No i dobrze, nie mają tu warda.
Dobrze, że źle sam.
To uciekaj.
Nie, nie, bo ona walnie ulta!
Tak, o to chodziło właśnie. Szenik. O to chodziło.
Dobrze, że myślałam, że, że walnie ulta.
Nie ma co iść.
Lepiej jakby walnęła, ale nie jest tak greedy.
Tak, Li. Sin, li, sin, li, sin. Dobra, ty się cofnąłeś.
Nie no, ja mam ogólnie dobrego komputera, właśnie nie wiem, no, z, z LoLem są różne problemy.
Walnęła ulta właśnie. Oj, nie walnęła ulta.
Z LoLem są kina różne problemy.
No są z Lolą problem, aż muszał słuchawki podładować.
Dlatego to może mi się wydaje, że to przez właśnie F P S, przez LoLa mam, mi czasami spadają.
Możesz mieć właśnie.
Przez LoL... Nie no, ja procesor sobie na pewno chcę wymienić, bo nie wiem, kartę graficzną to mam dobrą, bo sami bo sami w typ serwisie mówił, że karta graficzna jest, jest dobra, czy tam procesor.
Procesor masz...
Ogólnie i tak mam, mam bardzo dobre części, jak na ten rok.
Procesor masz lepszy właśnie.
I z tego...
Mm, w moim zdaniem to powinieneś wymienić kartę. Procesor masz dobry, trzy gigaherce czterordzeniowy. Daje radę lightem.
Ale jak wymienię kartę, to ten, to nic się, to nic się nie stanie. To kartę, bo...
Stanie się, bo będziesz miał grafikę, będziesz mógł mieć lepiej.
No ale wtedy, wtedy będę mógł cisnąć na high, co nie, już lepiej.
Sorry. Nie. No.
Co nie? I przy na... To nie wiem, to sobie kartę zmienię. Taką za sześć stów sobie kupię jakąś. Nie, nie! Nie, tak widzicie ludzie, tak się kończy. O, motherfucker.
Motherfucker woli beer.
Woli mi, woli mi.
Motherfucker woli woli miś.
La la la. Gdzie? Nie!
Ja...
Na tarczę na ciebie. Bigo.
Nice, brawo.
Yes, J. J.
Napiszę mu, szkoda, że ty żeś zdobył tego killa, ale no.
No, a...
A! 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 O Jezu, nie!
<laughs> Stopo.
Ja pierdzielę, chodź tu, chodź tu któryś pomóż! O!
<laughs> Chodź tu Krzysiu.
<laughs> Zet jeszcze padł.
No.
By your command.
No. Głupi Tibiers. Głupi Tibiers. Ty lubisz. Głupi ty lubisz.
Nie! On mnie zabije!
Głupi ty lubisz. Ty lubisz.
Spieprzaj, Tibersie!
Ty lubisiu, spieprzaj ode mnie. Ty lubisiu.
Jak on daleko polazł!
Ty lubisz.
Oni mieli taką ładną sytuację, a zabili supporta. Przy ubicia to, ale Z, ale Z tak fajnie padł.
Nie. No. I już przez niego nam towera rozwalili. Uuu. Zaraz będę miał ulta, juhu.
Poza tym ka- karty graficzne są trochę tańsze niż procesory.
No, są mniej więcej na tej samej, wiesz, półce.
Ja sobie kupię jedną kartę graficzną, wiesz?
Procesory według mnie są tańsze, bo karta graficzna do sześciuset funtów może kosztować nawet.
Ja będę sobie, ja sobie będę kupował jedną kartę graficzną, nie, nie chcę dwóch, jedną sobie.
Ja se kupuję jedną na początek. <laughs>
Nie, jedną kupię sobie i po, pociśnę to.
Wiesz co? Wiesz co według mnie powinieneś zrobić? Bo masz jedną, nie? Dokup taką samą, co masz i zrób S L I.
Dokupię tak. Co to jest, Eli?
E, dwa razy taką samą moc będziesz miał w karcie graficznej. A, funny miś, uuu.
Pomóż mi, pomóż mi! Leżę. O, no weź go podrzuć!
Dwa, jeden.
Ulta! Nie masz ulta! Fajnie.
Nie mam. Nie mam ulta właśnie. How? How?
Nie, brawo, jeszcze...
How you are so noob? You are so noob. That's how. That's how. Because you are so noob. So noob. Because you are so noob. That's what. That's. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Dun, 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 dun. Buty sobie idę kupić. W LoLu nie pomyśleli o niektórych ludziach. Nie zrobili dwóch butów, tylko jednego buta. Lewego. Będziesz lewy, jak kupisz buta. Mm, wiesz, Milos?
Mhm.
Ty masz skina?
No pewnie.
Ja też, pewnie. Widzisz takie premade, że aż skinu mamy. Aż musiałem sobie...
Zaraz przegrywamy.
No, aż sobie musiałem jednego tego wziąć, farma. Blue chcesz?
No nie wiem, ty wziął.
Uhuhu.
Ty, ty nie myślisz. No, grubasie śmierdzący!
<laughs> A to cię bije.
O! Żeby mnie bił pół godziny.
Zostaw mi to. No.
Bum i ward.
Bo mi wardy. Uuu, ja zapomniałem o wardach. Uuu. Dawaj na nią. No tak, zabijemy, ja ją podrzucę.
Nie.
I mi z exhausta dał i wszystko. Którego nie...
Weź mi daj tarczę.
Tarcza szmato.
Wow, nie tyle minionów.
Tarcza szmato.
Właśnie, tarczę mam.
Ten, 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 ten teraz jest fajnie dla supporta.
Chodź na mida zara.
No już idę. Dla supporta teraz jest fajnie, bo on ma, wiesz, dostaje za każdego miniona far, e, tego golda, nie?
An ally has been slain.
Zabijesz go. Czy nie?
Nie, ubij go. Kurde! Nie zdążyłem puścić ulta.
An enemy.
Ucieknę. Miniony kupię. Uuu. Haha, widzisz, jak ja dobry. Aż im uciekłem, aż miniony za mną poszły.
Teraz zmienię grafikę.
No.
Na high.
Na very high według mnie powinieneś, żeby sprawdzić.
Na high sobie zmienię. Co mi to? Nie chce mi się na very high. Po co mi taka duża?
Ale zobaczysz różnicę na średnich a very high. High znaczy.
No.
Już ci się zmieniły?
Hmm?
Widać inną grę. Grafika już jest ładniejsza, nie?
Mhm.
Takie bardziej ma linie ogarnięte i wszystko. Anti-aliasing masz włączony, czy nie?
Co mam?
Anti-aliasing.
Nie.
Już jakbyś miał, to już bym wiedział, czemu masz lag.
Breathlessly.
Biegnę, towera, uuu. Zasejwować. Aż go podrzuciłem.
Swiftly.
Aż go zeslowowałem. Uuu.
As you wish.
Nic nie mogłem zrobić, ale wy coś zrobicie. Dacie radę. Tak jest! Tak jest. Jeden umrze, jeden umrze chociaż. Jeden chociaż umrze. Mm, żaden umrze. Look your score name, look your score, P, Leo Penub. <laughs> No dwa, dwa, trzy. No wiesz, już masz lepsze od niego.
With ease.
I ściągnął mi gościa, no. Zabijecie go, zabijecie, jest git. Ja się bym jak mógłby dałbym se speeda i boosta i uuu.
On ucieknie tędy.
Ja bym, no ja bym właśnie mu dał tego. No właśnie bym mu slowa dał i wszystkiego.
Ease.
No i bym go właśnie...
Brawo, Downie! Brawo!
No i widzisz, gra jest takim downem.
<laughs>
<laughs> Jeszcze down napisać. Down, li, down, li.
Swiftly.
Li Xin to jeden. Pa, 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 jak walnie, jak walnie. Aż podrzuciło miniona. Uhu. Jestem hardcorem, jestem hardcorem. Nie da mu się cofnąć. Nie tam.
Jestem downem.
Jesteś? Nie wiedziałem.
Nie.
Ale on dziwnie chodzi. Widziałeś to? A, i ja mam dotąd zasięg. I teraz dotąd. I, ty, ty. E, ty, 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 ty.
Makija. No, po co w takim momencie ult?
Wypadł od mojego towera.
To się używa na przykład teraz.
No bo ja chciałem towera.
I ty nie myślisz.
Ja chciałem towera bronić. Sightstone aż kupiłem. <laughs> Uhu, uhu, uhu. dziewięćset siedemdziesiąt golda potrzebuję. Juhu. Dwa, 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 dwa. Aż wardę postawię. Uuu, aż warda postawiłem przez przypadek.
Upon the wind.
Widzisz, aż warda postawiłem.
No.
Nie bój go, mogę go zniknąć.
Swiftly.
A, widziałem, że tu jest. Wiedziałem. Uuu.
Brawo, debile.
At once.
A, ich tu slowowałem.
Nie wyszedł. No brawo, no! Jezu, jeszcze mi pod ulta go wypchnął. No to jest down życiowy.
Dałem ci tarczę komuś, Zedowi.
Boże, ten down jeszcze go spod mojego ulta wy...
In harmony.
Uciekaj, Milos.
Nie ma to jak help z mojej drużyny, co nie?
Musiałem was obronić. Widzisz?
Ten Lee Sin is down, ja bym zabił tego Nasusa.
No już byś zabił dwóch, ale on, wiesz...
No właśnie, ale on go wypchnął. Centralnie spod mojego ulta.
Ja bym to się jeszcze flashnął do przodu za go, sprzed gościa i go wykopał do tyłu.
Ale on go wykopał do tyłu. A ja waliłem ulta do przodu.
Ale nie, że on biegnie tu, że on tu biegnie, nie? Na przykład...
Aha, no to tak, w naszą stronę, tak.
I biegnę tu wtedy, nie? I wykopuję gościa tu, żeby poleciał, nie? Musiałem, bo mnie zabiliby.
Gale winds unleashed.
Dobrze, juhu.
Slowowałem ją wszystko. Juhu. Zabiją go.
Pewno.
Zabiję go! Przegraliśmy. Przegramy tego mecza. Jest.
Juhu! Pięć surrenderu!
pięć do zero. Report bot, report Lee. Uhu. Dobra, witamy już was w kolejnym odcinku z support, supportowania League of Legends. Także na razie, hej.